Cześć wszystkim, z tej strony Magdaleesz i zapraszam Was na nowy film na moim kanale. W dzisiejszym filmie co będziemy robić? Lecimy do fryzjera! W końcu znalazłam fryzjerkę, która wykonuje takie kolory, które ja chcę uzyskać, więc mam nadzieję, że będę zadowolona. Troszeczkę się stresuję, bo wszystko, co jest związane z moimi włosami, nawet najkrótsze podcięcie, zawsze mnie bardzo stresuje. Bardzo mnie stresuje, ale wierzę, że będzie dobrze i zapraszam Was do oglądania. Zjedliśmy śniadanko, nie wypiłam kawy, bo już nie zdążyłam, ale idziemy właśnie do samochodu i jedziemy! Ale się cieszę. Nawet sobie nie wyobrażacie, serio, bardzo się cieszę. W końcu zmienię ten kolor, bo już mi tak się średnio podoba. I zobaczymy efekty. Jesteśmy już w aucie, mam nadzieję, że się nie spóźnimy, ale nie zapowiadają się żadne korki o tej godzinie, więc jestem dobrej myśli. I jedziemy! Ekstra. Ekstra, nie mogę się doczekać. Zobaczcie, mam taki, ten blond już jest taki żółtawy, że tak powiem, a chciałabym zupełnie coś innego i mam nadzieję, że to wyjdzie. Głęboko w to wierzę. Ojej. Ale zobaczymy efekty końcowe, będę Wam oczywiście wszystko nagrywać. Jesteśmy już na miejscu. A ja się nie mogę doczekać.
Zaraz będziemy działać na tych moich włosach. Zobaczcie, jakie żółte. Nie wiem, czy widać dokładnie na tym filmiku, ale serio są takie żółte. Strasznie dużo mam tych włosów.
Багато.
Bardzo.
І długie, i багато.
A ja nigdy się nie doczekam, żeby mi urosły do pasa. No nigdy chyba. Żeby były takie o. Może to
Do pasa?
Przesadzam?
No nie wiem. Nie no, może i ładnie.
Żartowałam.
Słuchajcie, czekam jeszcze 5 do 7 minut i zaraz zobaczę efekt. Trochę się stresuję, ale myślę, że będę zadowolona. Już pierwsze efekty widzę, także czekam na efekt końcowy, ale super. Zobaczcie, jaki super, Boże, w końcu mam uzyskany efekt chłodnego koloru, chłodny blond, serio tak się mega cieszę. Mega zadowolona, mega zadowolona. Długo wyczekiwałam takiego blondu i jest ekstra, jest mega. Dajcie znać, co sądzicie. Jestem po koloryzacji, ale zobaczcie, chciałabym Wam polecić ten salon, bo ja jestem przeszczęśliwa. Serio przeszczęśliwa. W końcu ktoś zrobił taki kolor, jaki sobie wymarzyłam.
Mam w końcu to, co chciałam. Moje żółte włosy poszły adios, bye bye. I uważam, że super to wygląda, ale dajcie mi znać, co wy sądzicie na ten temat i czekam na wasze komentarze. Ja już jestem w domu, jestem szczęśliwa, dalej euforia mnie nie opuszcza, ponieważ mam takie cudowne włosy, za co bardzo dziękuję pani z salonu Hype Hair, do którego zachęcam Was, żebyście go odwiedzili, ponieważ naprawdę warto. Ja jak zobaczyłam Instagram, który oczywiście podlinkuję tutaj w opisie, i zobaczyłam te zdjęcia, posty, to mówię nie, no muszę napisać, muszę napisać, bo są po prostu cudowne. I rzeczywiście napisałam, zapytałam, czy ma Pani jakiś termin, miała na dzisiaj, także zastanawiałam się, jaki będzie efekt końcowy, bo jak widzieliście dotychczas miałam dosyć żółte włosy, no i ciężko było dojść do takiego no, zimnego koloru. W ogóle dużo osób mi odradzało zimny kolor, ale niczego nie żałuję. W każdym bądź razie jestem już bardzo głodna i muszę sobie coś zamówić, a potem może jeszcze uderzę po prezenty do galerii, bo myślę, że w weekend to już w ogóle będzie szał totalny, także nie chcę się tam pchać. W każdym razie zachęcam Was do wchodzenia na Instagram Hype Hair. To jest metoda Hand Touch. Także tyle. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i oczywiście jeśli taki odcinek Wam się podoba, to łapka w górę i subskrypcja, ponieważ szykują się kolejne odcinki. Także do zobaczenia.